Trwa właśnie sesja zdjęciowa przed nadchodzącym sezonem Wilków Krosno i udało mi się na chwilę złapać Wadima Tarasenko, by zadać mu kilka pytań. Witam, dziękuję, że zgodziłeś się porozmawiać.
Witam serdecznie.
Trwa sesja zdjęciowa, tak jak wspomniałam, przed nadchodzącym sezonem. Jak zapatrujesz się na takie działania klubu?
Bardzo dobre pod względem marketingowym, że każdy sponsor jest w obiektywie kamery i myślę, że to na pewno pójdzie na dobre, więc, bo każdy chciałby swoją firmę widzieć na Kevlarze widoczną.
Wadim, pozwolę sobie zadać prywatne pytanie. Całkiem niedawno zmieniłeś stan cywilny. Jak to zmieniło twoje życie?
Moje w żadnym kontekście nie zmieniło. Ja zrobiłem to dla żony, <laughs> bo ona chciała. Myślę, że tak mi się wydaje, że będzie trochę na lepsze, bo ona czuje się stabilniej i lepiej z tym, że jesteśmy małżeństwem.
No właśnie, bo ja o twoją żonę chciałam podpytać, bo wy poznaliście się w dość nietypowy sposób na boksie. Jak to wszystko się zaczęło?
Było takie ćwiczenie, że panowie podnosili ręce do góry, a panie bili po dole, w sensie w korpus, powyżej pasa i pierwsza laska jak mnie okładała, to ja myślałem, że już nie wytrzymam, to przyszła ona i mi trochę litości było z jej strony, <laughs> taka piękna, ładny uśmiech, oczy takie fajne, to mówię, to zaraz już po treningu będę kolegów pytał o numer telefonu albo profil na Facebooku. <laughs>
A czy nadal trenujesz boks poza żużlem, czy nadal na ringu spotykacie się z żoną?
Na ringu spotkaliśmy się ostatni raz na sesji zdjęciowej poślubnej, więc... A tak trener nas nie wpuszcza na sparring, bo ja dość mocno biję, a ona ma wagę 48 kg, więc jak piórko <laughs> jest. A rekreacyjnie teraz chodzę na boks, wziąłem się bardziej za treningi personalne, na balans, na stabilizację, a żeby podtrzymać kondycję, to raz, dwa w tygodniu przyjdę na boks.
Wadim, a propos twojej kondycji i sylwetki, wiem, że w ubiegłym roku robiłeś badania, analizę składu ciała, które wykazały, że masz 1% tłuszczu w organizmie. To dość nietypowo. Kulturyści mają około 4%, prawda?
To badania moje wyniosły, że miałem 1% tłuszczu trzewnego, czyli takiego, co nad wewnętrznego, a Ogólnie tłuszczu w organizmie to mam 6%. Tylko to jest bardzo mało i jak już schodzę trochę z kilogramów, trochę mniej niż teraz ważę, jak ważę 64, to i schodzę trochę mniej, to zaczynam się czuć bardzo źle i nie mam siły i zrobić w ogóle jakikolwiek trening to dla mnie bardzo duży wysiłek.
Ale wspomniałeś, że masz dobrą kondycję. Te badania nie zmieniają faktu, że no, ta sylwetka jest dobra. Jaki jest przepis na taką kondycję, taką sylwetkę?
Trzeba zasuwać.
Trzeba zasuwać. A propos zasuwania, wkrótce start sezonu. Kierownictwo klubu uważa cię za lidera. To presja, duża odpowiedzialność?
A czemu ma być dla mnie presja? Ja wierzę w siebie, klub wierzy we mnie, zostało tylko to przekazać na jazdę na torze.
Vadim Tarasenko, dziękuję za rozmowę.